Z nami Sylwia Matysik, witam Cię bardzo serdecznie. Reprezentantka kadry narodowej, zawodniczka drużyny AZS Wrocław. Jesteśmy świeżo po zakończonym spotkaniu. 4-0 na korzyść Szwecji. Powtórzył się wynik sprzed 2 lat, aczkolwiek ten dzisiejszy mecz był naprawdę dobry w wykonaniu naszych zawodniczek i chciałbym tutaj szczególnie też Tobie pogratulować, bo w środku świetnie sobie radziłaś, wielokrotnie interweniowałaś, czy to ślizgiem, czy przecinałaś podania. No i chyba jesteś zadowolona ze swojej postawy.
Ze swojej postawy może nie aż tak bardzo, ale najbardziej boli nas wynik oczywiście i tym się przejmuję. <clears throat> Wynik 4-0, tak jak powiedziałeś. Myślę, że nie zasłużyłyśmy na tyle, bo nie grałyśmy aż tak źle, żeby stracić tyle bramek. No ale no co, już jest po meczu, nic nie poradzimy, teraz już myślimy tylko o Danii, więc...
Z Danią bezbramkowy remis nie tak dawno temu w Tychach. Doskonale pamiętamy tamto spotkanie, więc teraz na pewno analiza była zrobiona przez Was, przez trenera. No i nie możemy się już doczekać, co tam się wydarzy. Miejmy nadzieję, że na naszą korzyść.
No tak, gramy z Danią, jest to dla nas mecz tak naprawdę o życie. Jedziemy tam wygrać, no nie mamy nic do stracenia, będziemy walczyć i chcemy przywieźć 3 punkty.
W Ekstralidze wszystko idzie do przodu. Ostatnio drugie zwycięstwo tej wiosny z GKS Górnik Łęczna. Pamiętamy na początku we Wrocławiu, teraz na wyjeździe. 41 punktów na koncie, 3 punkty tylko straty, to jest Mitech Żywiec.
Tak, to prawda. No, musiałyśmy wygrać mecz w Łęcznej, ponieważ walczymy o medal. Gdybyśmy tam przegrały, to byśmy mogli sobie zapomnieć. A teraz wszystko jest otwarte. Mitech gra z Koninem, więc będzie miało bardzo ciężko jeszcze na ich terenie. My gramy z Zagłębiem, liczymy na dobry wynik. No i jedziemy do Żywca, walczymy o 3 punkty i medal jest nasz.
Wiosna w wykonaniu podopiecznych trenera Damiana Rynio i także podopiecznych trenerki Kasi Barlewicz, bo wczoraj miałem okazję być i komentować mecz drugiej ligi, zwycięstwo z Rekordem Bielsko-Biała. Liderują dziewczyny teraz w tabeli w grupie śląskiej i jest szansa duża na awans do pierwszej ligi.
Tak, jest szansa. Właśnie dobrą wiosnę rozgrywamy w AZS-ie. My prawie każdy mecz wygrywamy, miałyśmy tylko wpadkę z Wałbrzychem remis z sobą. No i straciłyśmy punkty w Sosnowcu i w Koninie, a tak to wszystko do przodu i nasza druga liga tak samo. Miały tam dużo punktów straty do lidera, teraz wszystko wygrywają i liczę na to, że awansują do pierwszej ligi. Będzie naprawdę dobrze.
Dziękuję Ci ślicznie.
Dziękuję.